Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Jeździłeś dzisiaj, nie, nie dzisiaj, kiedy ty jeździłeś? Ostatnio, fantastycznym samochodem. No właśnie, aż się uśmiechnąłeś, co to za auto?
<laughs> No zwykle jeżdżę samochodem fantastycznym. Pytasz, czym jeździłem ostatnio i o którym samochodzie ci opowiemy.
Tak.
O Mercedesie E Q E trzysta pięćdziesiąt four matic.
No i to jest coś niesamowitego, bo ty jesteś zwolennikiem aut z grupy Volkswagen.
A ty jesteś zwolennikiem aut z grupy Tesla?
No dobrze, ostatnio w ogóle podniecałeś się niesamowicie I D siedem, ale też powiedziałeś, że doceniasz E Q E, gdzie dotąd ty Mercedesów to z kolei tak trochę średnio chyba mam wrażenie.
Nie no, dlaczego? To zależy, który model.
Mhm.
A E Q E mm, tylko w sedanie pojechałem do Berlina w tom i z powrotem na konferencję dotyczącą roamingu w sieciach ładowania samochodów elektrycznych. No i właśnie tą podróż <laughs> odbyłem w Mercedesie.
No i teraz jest bardzo ważne moje pytanie do ciebie. Czy wolisz porozmawiać o konferencji, czy wolisz porozmawiać o samochodzie?
Jak zwykle pewnie porozmawiamy o, o konferencji na tle samochodu. Ale powiem ci tak, obawy miałem takie, bo jak odbierałem ten samochód, no to usłyszałem koła dwudziestojednocalowe, więc będzie duże zużycie, w ogóle prędkości autostradowe to turbo żyje, turbo pije i w ogóle będzie ciężko. No już takie ciężko kiedyś miałem przy I D Buzzie, jak jechałem na wakacje. Tak tutaj, tutaj okazało się, że na niemieckiej autostradzie jest tam taki fragment, gdzie nie ma ograniczeń i można tym samochodem pojechać naprawdę szybko, to to zużycie nie zabija.
To poczekaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
E, maksymalnie. Ale poczekaj, no.
Jak, co to znaczy szybko?
To znaczy szybko?
Ile tam mogłeś?
No tak, żeby było jeszcze w miarę rozsądnie, sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt na godzinę, tak?
Mhm, mhm.
I z całej trasy okazało się, że ten samochód w Polsce oczywiście zgodnie z przepisami, za granicą jak były warunki trochę szybciej, całe zużycie z trasy nie przekroczyło dwudziestu sześciu kilowatogodzin na sto kilometrów, co uważam, że przy takiej szybkiej, dynamicznej jeździe jest bardzo dobrym wynikiem.
To jest piękny wynik wręcz.
I teraz, o ile ciężko było mi się do tego samochodu przyzwyczaić w mieście, być może jest to kwestia przyzwyczajenia, zwłaszcza ciężko mi jest nadążyć za tą tylną skrętną osią, która, która powoduje wariacje w moim błędniku. O tyle na autostradzie ten samochód jest doskonały. Bardzo dobra przyczepność, bardzo wygodne auto, bardzo fajnie się jedzie, połykacz kilometrów.
Wiesz co, taka na chwilkę drobna dygresja a propos tylnej osi skrętnej. Pamiętasz? Ja jechałem za tobą, jak jechałeś z przodu i jak ty byłeś na rondzie, czy wchodziłeś w zakręt, to wiesz, jakie było wrażenie tego, co jest z tyłu, co za tobą jechał, jakbyś po prostu nie panował nad autem i ewidentnie łapał, wiesz, łapał poślizg. Tak to wygląda.
Mimo że tak, ewidentnie czuć ten samochód na plecach zupełnie inaczej niż samochody, które takiej tylnej skrętnej osi nie mają.
Mhm.
To był jeszcze four matic, Więc też przedni napęd do tego dochodził, czyli napęd na cztery, do, na cztery koła, czyli mieliśmy tą tylną napędzaną skrętną oś i plus przód.
Mhm.
Ale faktycznie trzeba się przyzwyczaić do, do tej tylnej skrętnej osi, bo odczucie jest dziwne, jak ktoś czuje samochód i... A może inaczej, jak ktoś zwraca uwagę, jak czuć samochód na plecach, jak to się mówi, to, to, to czuć, że ten samochód prowadzi się odrobinę inaczej, ale jest za to bardzo, bardzo skrętny.
Tam jest zasięg w granicach pół tysiąca kilometrów chyba, prawda?
Nie sprawdzałem.
Dobrze pamiętam? Tak, tak mi się wydaje.
Przy tych prędkościach, którymi jeździłem, raczej tego nie da, nie da się osiągnąć, natomiast pokazywał komputer y, zasięg na poziomie, jak był samochód naładowany, trzysta siedemdziesiąt kilometrów.
No to pewnie, to pewnie raczej trochę mniej. trzysta siedemdziesiąt. Okej, ale dlatego, że się nauczył twojego stylu jazdy i, i tej większej prędkości.
Stylu jazdy.
Moje pytanie jest, nie jest tak bez powodu. Chodzi mi o to, ile razy ładowałeś się w takim razie na trasie Warszawa-Berlin, tak żeby komfortowo sobie dojechać?
Y, dwa razy.
Mhm.
Moglibyśmy się ładować raz, e, aczkolwiek wyjechaliśmy, nie mogliśmy znaleźć ładowarki blisko hotelu w Berlinie, więc naładowaliśmy się tuż przy granicy i potem jedząc obiad sobie spokojnie
Mhm. Co to znaczy dwa razy? To były długie postoje, krótkie?
no, dwadzieścia minut.
Serio?
Tak.
No nie mów, że zjadłeś obiad w dwadzieścia minut.
No tam troszkę dłużej staliśmy, no to wiesz, no w tamtą stronę staliśmy dwa razy po dwadzieścia minut, a w drugą stronę usiedliśmy jeszcze jakieś maile, i, ale samochód był naładowany, więc on, no, więc jakby samo ładowanie trwało krótko.
Michał. Aha. Mhm. Dobra, czego ci brakuje w tym samochodzie?
Eee, no to dobre pytanie. Wiesz co, jak miałbym spojrzeć użytkowo na to auto, to być może trochę mały bagażnik, bo tam jest nieco ponad czterysta litrów, natomiast wszystko poza tym jest okej. Dla mnie kwestią przyzwyczajenia jest interfejs Mercedesa i ogarnięcie wszystkiego z kierownicy. Tych przycisków, o których mówiliśmy już niejednokrotnie, jest bardzo dużo. Interfejs też jest dość skomplikowany, jak na kierowcę, który wsiada i nie jeździł wcześniej Mercedesami, ale jeżeli jest CarPlay, no to już jest wszystko jakby z głowy, bo, bo masz to, co chciałeś. I w zasadzie tyle.
Wiesz co, ja jeździłem kilka razy tym samochodem. Nawet teraz ostatnio jeździłem tam przez moment, ale też, e, też wcześniej nim. Mnie się jeździ tym samochodem komfortowo. Mnie się jeździ tym samochodem wręcz doskonale. Co prawda uważam, że nie jest to samochód dla mnie, ale, ale właśnie ten komfort jazdy to rzeczywiście jest Mercedes w mojej ocenie.
Ja, ja preferuję auta trochę bardziej skromne i nie chodzi mi o, o bryłę bynajmniej, tylko o to, jak dużo, powiedzmy, świecidełek jest w środku i na zewnątrz.
Mhm.
No ale do wszystkiego się można przyzwyczaić.
Mhm. Wiesz, no bo tutaj jest tak, że ja cały czas to powtarzam, pomimo, że ten model, który ty miałeś, nie był z hyperscreenem, tylko miał jeden e, wyświetlacz z przodu dla kierowcy, miał w miejscu centralnym ten taki tabletowy e, wyświetlacz, e, To mimo wszystko, wiesz, ja jestem przyzwyczajony, że jak do niektórych samochodów elektrycznych, zwłaszcza tych marek, czy to chińskich, czy tych, które się całkiem niedawno pojawiły na rynku, to wsiadasz i tam masz...
Prostotę.
Tak, tam masz prostotę i tam brakuje tej takiej konwencjonalnej motory-, tego stylu konwencjonalnej motoryzacji.
Żeby nie powiedzieć, tutaj masz D N A starej motoryzacji.
Tak, a tu jest, tu wsiadasz i czujesz, poza tymi ekranami, to czujesz, że jesteś po prostu w Mercedesie. I mnie się wydaje, że być może odbiorcy tej marki właśnie tego oczekują. Nie wiem.
Na pewno. I, a wiesz, co mi przeszkadzało? Ale to nie dotyczy tylko tego modelu i to dotyczy, pewnie dotyczyłoby każdego samochodu.
Mhm.
On był na dwudziestojednocalowych felgach, więc niskoprofilowa opona, bardzo duże ciśnienie. Po warszawskich ulicach to się po prostu nie sprawdza i nawet nie dlatego, że jest twardo po miejskich ulicach, ale dlatego, że odrobina nierówności przy hamowaniu i za chwilę łapiesz A B S i czujesz, że ten samochód, że ten system musi cię wspomagać przy hamowaniu, że to koło już gdzieś traci przyczepność i, i to jest trochę irytujące, no ale oczywiście to nie jest kwestia marki, modelu, tylko to jest kwestia tego, jakie opony były założone na jakie duże koła.
Warszawskich, w ogóle po, po miejskich ulicach. Mhm. A uważasz, że...
Ale wygląda jak milion dolarów za to.
No właśnie, teraz a, a propos, a propos tego miliona dolarów.
Ale wygląda na tych kołach jak milion dolarów.
E, uważasz, że dla kogo jest to samochód?
To jest samochód dla odbiorcy klasy E Mercedesa. No, no Paweł.
<laughs> Te twoje, te twoje proste e, odpowiedzi czasami mnie po prostu rozbrajają. Nie, zmierzam, wiesz co, do tego, kto będzie nabywcą tego samochodu, bo mam wrażenie, bo ma...
Ci, co wcześniej kupowali Mercedesy klasy E, B M W piątki, Audi A sześć i tak dalej.
No właśnie i taki nie. Oni się troszeczkę zaczynają nieco starzeć. Chodzi mi, że wiesz, społeczeństwo się starzeje, a czy ci młodsi nabywcy na przykład nie pójdą w kierunku, no bo wiesz, teraz mamy trochę taki, taką modę na minimalizm, taką modę na współdzielenie, taką modę na nieposiadanie. I pytanie jest takie, czy na przykład ci młodzi nabywcy, którzy jeszcze wcześniej, czy mło-, ci młodsi nabywcy, których na to stać, wcześniej zdecydowaliby się na Mercedesa E Q E, czy na przykład dzisiaj nie wybiorą, yy, wspomnia-, wiesz, przytaczanej bardzo często przeze mnie Tesli, chociażby ze względu na to, że to jest auto bardziej technologiczne, a zarazem tańsze, ewentualnie czy nie, po, nie, nie sięgną po jakąś chińską motoryzację, która też jest bardzo mocno technologiczna, e, a tańsza.
Mhm.
Być może Xiaomi pojawi się e, w Polsce. Wiesz, przytaczam tu, ja, ja rozważam, ja pytam, czy tylko z-, zastanawiam się, czy, czy Mercedes, no bo on jest drogi, wiesz, czy, czy, czy ta oferta jest na tyle atrakcyjna, żeby znaleźć dużo nabywców.
To jest auto dla kierowcy, który jest tradycjonalistą motoryzacyjnym.
Mhm.
I jemu będzie przeszkadzać to nowe podejście minimalistyczne do motoryzacji. Z drugiej strony,
Pytanie, jak wielu takich kierowców czy takich nabywców jest i będzie.
wiesz, no to jest nisza na pewno.
Mhm.
I samochody klasy premium są w ogóle samochodami niszowymi. Ale chciałem ci zwrócić uwagę jeszcze na jedno ryzyko związane z takimi markami i z takimi samochodami jak klasa E.
w, w segmencie premium. Elektromobilność za, zatarła pewne istotne różnice, które były wcześniej. Czyli dzisiaj nie musisz mieć A M G, żeby mieć czterysta czy pięćset koni, o tym rozmawialiśmy.
Tak.
Więc tutaj tak naprawdę ta tradycja i D N A motoryzacji będzie łowić klientów, a nie moc i przyspieszenie. To się już skończyło. Możesz kupić samochód za sto siedemdziesiąt czy sto sześćdziesiąt tysięcy, który będzie miał poniżej czterech sekund do setki, będzie miał napęd na cztery koła i ponad czterysta koni. To o tym rozmawialiśmy.
Wiesz, ja zastanawiam się,
Więc tutaj musi być to ten lojalny klient, klient, który oczekuje od samochodu czegoś więcej niż tylko prostego przewiezienia z punktu A do punktu B. I pytanie, czy nowe pokolenie jest takim klientem, albo czy ten klient w tym pokoleniu będzie jeszcze niszowy, bo takie pokolenie jak nasze, no to pewnie będą zwolennicy, będzie dużo zwolenników takich, których stać na taki samochód i, i którzy wolą mieć tą tradycyjną odsłonę elektrycznej motoryzacji.
a ja ostatnio zastanawiałem się e, trochę nad tym, to znaczy pat-, patrząc przez mój własny pryzmat widzenia i wiesz, doszedłem w ogóle do zaskakujących wniosków, że jeszcze jakiś czas temu marki samochodowe to były marki samochodowe i wiesz, i rzeczywiście ten, ja jeszcze niejednokrotnie podkreślałem, ten komfort, ten prestiż, e, ta marka bardzo mocno dla mnie się liczyła.
Może dużo to jest przesadzone, ale znajdą się.
Dzisiaj, nawet jak patrzę na telewizory, kiedyś kierowałem się marką. Zaraz przejdziemy, wrócimy do samochodów. Kiedyś kierowałem się marką, dzisiaj kieruję się, jaki ma system operacyjny. Ta marka jest dla mnie w ogóle nie ma znaczenia, jest wtórna, bo liczy się ta użyteczność, ta, że rzeczywiście ta mnogość dostępnych aplikacji na tym O S-ie do telewizora. Teraz teraz idziemy, przesiadamy się na samochód. Znowu ja oczekuję tego samego. Ja nie oczekuję czegoś, do czego wsiądę i przyjadę z punktu A do punktu B, tylko tego, żebym to było bardzo ściśle powiązane z tym, co leży tutaj, żebym miał duże możliwości sterowania, zarządzania aplikacją tym samochodem i tak dalej, i tak dalej. I <laughs> zmierzam do tego, że ten komfort, ten prestiż, ten luksus dla mnie schodzi na dalszy plan. Rozumiesz? Kompletnie. Mimo że w Mercedesie czuję się doskonale, jeździło mi się w nim bardzo komfortowo i rzeczywiście czułem się metr wyższy niż, niż na przykład jestem, żeby nie powiedzieć inaczej, to ja bym się zdecydował na tą, no wiesz, na, na amerykańską markę. Dlatego, że jest tak mocno technologiczna.
A ja preferuję dobry tylny napęd.
Dobra. Co było, to tyle o Mercedesie. A jak było na, mm, na konferencji? O czym ona była?
To jest konferencja dotycząca roamingu, organizowana przez Hubject, czyli organizację, która jest jakby pośrednikiem takim roamingowym, marketplace'em dla, dla operatorów.
Mhm.
To było bardzo, bardzo specyficzne i bardzo ciekawe spotkanie. Trochę piknikowe można powiedzieć, bo było na lotnisku Tempelhof, na otwartej przestrzeni. Były też wykłady w środku, w dawnej hali odlotów albo przylotów. W każdym razie to piknikowy charakter był też trochę, można powiedzieć, <laughs> męczący, bo było trzydzieści parę stopni znowu.
<laughs> Ale było wurstów dużo pewnie.
Właśnie było mało, no tutaj troszeczkę nie mogliśmy znaleźć, ale było za to dużo, dużo zimnych napojów różnych, dużo lodów, także było się czym schłodzić.
Mhm.
Ale wracając do, do merytoryki wracając.
Do, do meritum.
To jest spotkanie branży różnych, różnych organizacji, przede wszystkim C P O, czyli właścicieli infrastruktury, producentów szybkich stacji ładowania, bo tego było do, bardzo dużo, i takich firm, które dostarczają platformy jak Elocity. Tylko na tego typu spotkaniach raczej wszyscy rozmawiają o współpracy, czyli o istocie roamingu, niż o konkurowaniu ze sobą. Więc to są bardzo ciekawe doświadczenia. Można sporo wiedzy pozyskać, sporo dobrych praktyk, bo przypomnijmy, roaming tak naprawdę jeszcze jest trochę w powijakach. Mimo że on funkcjonuje i dla klienta on po prostu jest, to od strony rozliczeń, od strony technologii jesteśmy jeszcze na bardzo wczesnym etapie. Więc takie spotkania wykuwają nam trochę trendy w obsłudze klientów roamingowych i potem w rozliczeniu tego typu przypadków.
No ale Michał, chciałbym się na moment zatrzymać, bo powiedziałeś, że tam wszyscy rozmawiali o roamingu, a nie o konkurowaniu ze sobą. No ale przecież Hubject jest platformą roamingową. To jeżeli organizuje tego typu konferencje, tego typu wydarzenie, tego typu spotkanie, no to jakby logiczne, że rozmawiasz o możliwościach roamingowych. Mylę się?
No tak, ale na, na wszystkich innych konkuren- konferencjach branżowych, jak przyjeżdżają C P O, no to oni na siebie tak patrzą trochę wilkiem, a tutaj rozmawiają o tym, jak się połączyć, jaką ofertę przygotować dla klientów, jak to zoptymalizować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Wilkiem. No i jakie wnioski?
Jakie wnioski? No na pewno ten roaming musi dojrzeć wreszcie trochę do, do, do realiów rynkowych. Na pewno będzie to bardzo istotna, bardzo istotny strumień przychodów dla, dla C P O, bo ten ruch się będzie wymieniał. Dzisiaj, o ile mówimy, że w Polsce mm, mamy kilku, kilka dużych sieci, które, które mają lojalnych użytkowników, ale ten ruch będzie napływał do nas. To nie jest tak. Ludzie w końcu zaczną jeździć samochodami elektrycznymi, czy prywatnie, czy służbowo, i te rozwiązania będą coraz bardziej popularne.
Okej, to skoro jesteśmy przy roamingu, kiedy, kiedy przyjdzie sytuacja taka, e, co się musi wydarzyć, co się musi zadziać, żeby na przykład wybierając sobie aplikację Elocity chociażby, bądź innego operatora w Polsce, jakiegoś tam, którego sobie wybierzemy, można było swobodnie z tą aplikacją poruszać się po całej Europie chociażby.
I nic więcej ze mnie nie wyciśniesz. <laughs> To nie jest jeszcze takie proste z, z przyczyn prawnych.
Mhm. Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli wyjeżdżasz z aplikacją, tak naprawdę dostawca usług ładowania, który chciałby świadczyć usługi globalnie, powinien mieć w każdym kraju zarejestrowaną spółkę. Tak wynika z prawa, które, które dzisiaj działa w Unii Europejskiej, czyli fakturę za usługę ładowania w Czechach może wystawić czeska spółka. W, w, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Okej. Czyli, no, no zatrzymajmy się na moment. Czy,
Żeby to było poprawne i zgodne z prawem, to tak powinno to działać.
czyli zatrzymajmy się, tak jak powiedziałem, na moment. Jeżeli chciałbym, albo ty, gdybyś sobie wymarzył, że po każdym kraju w Europie chcesz jeździć z aplikacją Elocity, to chociażby z przyczyn formalno-prawnych, nie technologicznych, nie technicznych, musiałbyś mieć w każdym kraju zarejestrowaną spółkę, nawet wirtualnie, ale, ale ona musiałaby tam funkcjonować i tam się rozliczać.
Nie technologicznych. Zarejestrowaną spółkę. Tak. Tak. Nawet jak dostajesz z karty flotowej fakturę po wyjeździe zagranicznym, to jest ona podzielona na różne segmenty, czyli widzisz to, co było, nie wiem, dajmy na to w Niemczech, w Austrii, w Hiszpanii i tak dalej.
Mhm. A dlaczego? Przecież spójrz, a jeżeli na przykład korzystam z usług Google'a, chociażby, no bo to jest, weźmy na, na warsztat Big Techy, no to nie dostaję faktury z lokalnego oddziału danego kraju.
Mhm. Już, już dostajesz.
Zmieniłem. No to ja się zatrzymałem na, to ja się zatrzymałem na etapie Irlandii jeszcze.
Nie, w Google akurat dostajesz, tak? Tak, to, to tutaj, tutaj chodzi o miejsce po prostu świadczenia usługi i tyle.
Aha. A jest to w waszych planach, czy, czy, czy nie bardzo? Czy, czy to się po prostu na ten, na ten moment w ogóle nawet nie ma takich rozmów, bo to się nie opłaca?
Paweł, bardziej pytasz, bardziej, bardziej, bardziej pytasz o tendencje rynkowe.
No ja się pytam dlatego, ale Michał, ja się pytam dlatego, że to interesuje <laughs> kierowców. Ty patrzysz oczywiście z punktu widzenia opłacalności biznesu, co jest logiczne, ale zakładam, że każdy z nas, kierowców, wolałby mieć jedną apkę i z nią jeździć, niż co kraj to się, wiesz, znowu zapoznawać, przerzucać i tak dalej, i tak dalej.
No zobaczymy. To jest gałąź, która się bardzo szybko rozwija. Być może to zostanie uregulowane w przyszłości.
A rynek do tego dąży, twoim zdaniem, czy nie?
Wiesz co, na przykład Niemcy mają zupełnie inne problemy. Dzisiaj tam się mówi o tym, że część, że Hubject chce wyjść z usługą, która będzie miała też koncesję bankową, tam, tamtejszą, tak? Bo jest taki wymóg prawny, więc
A w jakim celu?
w celu świadczenia tych usług finansowych jakby dla operatorów. W Polsce takiego, takiego przepisu na razie jeszcze nie ma. Myślę, że będziemy wszyscy dążyć do tego, żeby to było uproszczone i żeby elastyczność świadczenia usług była jak najbardziej powszechna.
No to ciekawe. Jakieś jeszcze trendy zauważalne?
No terminale wszechobecne, ale tego się można było spodziewać, no bo jest AFIR.
Mhm. Obecność polskich przedstawicieli, ale, ale nie tylko spacerujących, odwiedzających, jeżdżących, ale też ktoś tam się pokazywał, wystawiał.
Sporo polskich firm. Tak, były, były, były polskie stoiska, były polskie stoiska, także, także widać nas pomału na
Mhm. Ale producenci ładowarek, software'u.
producenci ładowarek i dostawcy usług integracyjnych dla elektromobilności.
Mhm. No cóż, wypada mi ci podziękować.
Wypada mi też ci podziękować.
Cześć, Michał.
Cześć Paweł.